Izabela Badurek, gala UFC tuż przed tobą, ale już też wiele, wiele za tobą, troszkę spotkań, troszkę podpisywania plakatów. Taka czujesz się zmęczona trochę, czy samopoczucie dopisuje, czy wszystko jest okej?
Troszkę jestem zmęczona, ale jest w porządku. Fajnie godziny wyszły, mamy kiedy odpocząć i jest tak fajnie rozplanowane wszystko.
Walczyłaś już na różnych galach w Polsce, miałaś też okazję obserwować troszkę od kulis te inne organizacje. Jak oceniasz to, co tutaj się dzieje, z tym, co spotykało się do tej pory na galach w naszym kraju innych?
No tutaj jest bardzo profesjonalnie, no trudno, żeby nie było. Wszystko mam tak naprawdę postawione pod nos, aż czasami jest mi głupio, że tyle ludzi obok mnie skacze. No ale jest świetna organizacja, naprawdę jestem bardzo zadowolona i to jest dla mnie nie dość, że spełnienie marzeń, to ci, co też by chcieli, to na pewno też byliby zachwyceni taką organizacją.
Miałaś okazję zobaczyć po raz pierwszy tak na żywo swoją rywalkę, Aleksandra Albu. Tak jak patrzyłaś sobie na nią, tak nie wiem, może miała okazję z nią porozmawiać w ogóle. Jaka to jest osoba? Mieliście okazję gdzieś tam wymienić dwa słowa?
Tak. Na początku, jak widziałam, jak wchodziła, uśmiechnęłam się do niej, bo nie jestem taką osobą, że udaję, że nie wiem, że to jest moja przeciwniczka albo jej nie widzę. Potem podała mi rękę, przedstawiła się, poznałam jej trenera. Sympatyczna dziewczyna. No ale to nie ma nic wspólnego z walką. <laughs> Pierwsze spotkanie po prostu.
Pierwsze spotkania, to, że ta pierwsza runda ma być końcem, to tak dalej pozostało?
Tak. No mam takie plany. No wiadomo, każdy ma swój jakiś game plan, ale każdy by chciał skończyć tę walkę jak najszybciej.
Słuchaj, zanim do tej walki jeszcze dojdzie, będzie ważenie. Troszkę mówiono o tym ważeniu w twoim kontekście, ale tak jak zdjęcia twoje oglądaliśmy, te ostatnie, które gdzieś tam się pojawiły, zresztą bardzo efektowne, muszę przyznać, to widać było, że z tą wagą jest całkiem nieźle.
Tak. Pomaga mi Katarzyna Zakrzewska z Iron Horse. Wspierają mnie przy suplementacji odpowiedniej. Akop Szostak też pomaga mi przy diecie, także wszystko schodzi zgodnie z planem. A aż sama jestem zdziwiona, bo nigdy w takiej niskiej wadze nie walczyłam. Aż naprawdę jestem w szoku.
Ta walka coraz bliżej. Będziesz mogła spokojnie spać? Miewasz tak, że presja czasami tak nie pozwala ci zasnąć, czy raczej takich problemów się nie spodziewasz?
Szczerze mówiąc, nie stresuję się. Dopiero jak przychodzi, znaczy następny dzień po ważeniu, jest to śniadanie, już widzę tych ludzi, zaczynam się stresować, no ale tak mi jest godzina i mi przychodzi. Ale no wiadomo, każdy się stresuje, no ktoś by chyba kłamał, gdyby powiedział, że się nie stresuje.
Będą znajomi? Pewno będą. To dodatkowa presja, czy raczej motywacja, żeby jeszcze lepiej się w tej walce zaprezentować?
Będzie sporo znajomych, niestety rodziców nie będzie, bo się bardzo stresują. Nigdy nie byli na moich galach, nawet jak miałam walkę w Lublinie, tam gdzie mieszkam. Też nie przyszli, mama powiedziała, że nie, że muszę do niej od razu zadzwonić że ona się będzie stresować. Tata tak samo, ale będzie dużo znajomych.
To w takim razie życzymy, żeby ci znajomi tym swoim dopingiem pomogli ci rzeczywiście osiągnąć ten zamierzony cel na ten pojedynek. Powodzenia życzymy. Czegoś jeszcze życzyć? Powodzenia chyba tylko.
Wygranej w pierwszej rundzie.
Wygranej w pierwszej rundzie. Dziękujemy bardzo.
No i dziękuję.
Dziękuję.